Witajcie! Na dzisiaj znowu przygotowałam dla Was wzór. Wzór, można powiedzieć, ażurowy na wszystkie projekty wiosenne. Mówię dla, na wszystkie, ponieważ możecie go dziergać na dwóch drutach, tak jak dzisiaj Wam tu pokażę. Pierwszą, yy, pierwszy przykład yy, na dwóch drutach albo na drutach okrągłych z żyłką lub na pięciu drutach, jeżeli będziecie chcieli zrobić skarpetki czy rękawiczki, yy, czy nawet czapki na drutach z żyłką. Tak wygląda jego prawa strona, zobaczcie. Naprawdę bardzo ładny wzór i ja cały czas zastanawiam się, czy zrobić sobie taką y, z cieńszej włóczki, y, czy nie zrobić sobie jakąś bluzeczkę, czy, czy sweterek taki właśnie tym wzorem. Bo jest naprawdę bardzo łatwy w zrobieniu i bardzo ładnie wygląda. To była ta pierwsza wersja. Tu macie drugą, na pięciu drutach robione. Tak to wygląda, zobaczcie. I będę z Wami robiła i na dwóch drutach, i na pięciu drutach. Mam tutaj taki malutki szkic. Ten szkic jest, przygotowałam go na, na dwa druty. Na niebiesko mamy prawe oczka, na czarno mamy lewe oczka. Liczba oczek jest podzielna przez pięć, na wysokość mamy cztery rzędy, piąty rząd rozpoczynamy znowu od pierwszego. Tak samo jest z, yy, z obrotami, znaczy jeżeli robicie na okrągło. Jeżeli robicie w rzędach, to macie pięć oczek raportu plus dwa oczka brzegowe. Jeżeli robicie na okrągłych drutach, nie macie tych oczek brzegowych. Yy, Tutaj macie oczko, to jest przenoszone oczko plus jeden narzut, przenoszone oczko plus dwa narzuty, przenoszone oczko plus trzy narzuty i cztery oczka razem. Wszystko to Wam powoli pokażę. Jeżeli ktoś stwierdzi, że już po pierwszym raporcie czy po drugim potrafi to sam zrobić, to możecie mnie zamknąć. Nie musicie dalej z nami tutaj y, być. Rozpoczniemy najpierw y, robienie tego w rzędach.
Ja z Wami, jak widzicie, mam tu kilka raportów, dwa, cztery, pięć raportów. Ja z Wami przerobię trzy raporty, czy cztery mogę nawet przerobić ten pierwszy raz i wtedy możecie już sami robić. Ten wzór jest naprawdę bardzo, bardzo łatwy i chciałabym go Wam pokazać, tak jak powiedziałam, i w rzędach, i, i na, y, na pięciu drutach, jeżeli będziecie robili na przykład skarpetki. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja na początku, żeby to się tutaj nie zawijało, to tylko dla przykładu dla Was, jak robię te wzory, to robię zawsze dwa, trzy oczka ściegiem francuskim. Tego nie musicie robić. Możecie to zrobić, jeżeli będziecie robili tym wzorem opaski na głowę na przykład. To wtedy będziecie mieli tutaj tą, tą taką, no jak, jakby to powiedzieć, taki, taki brzeg, który nie będzie Wam się zawijał. Pierwsze oczko jest oczkiem brzegowym. To oczko brzegowe zdejmujemy, nie przerabiamy. Ja przerabiam moje, mój ścieg francuski i rozpoczynamy pierwszy raport. Jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, kolejne oczko, które jest na Twoim lewym drucie, robicie przed nim jeden narzut i to oczko zdejmujecie, nie przerabiacie. To jest jedno oczko przeniesione z narzutem. Następnie mamy jedno oczko lewe i prawe. Drugi raport, prawe oczko, lewe oczko, jeden narzut, kolejne oczko z lewego drutu przenosicie, nie przerabiacie. Widzicie, to jest to wyciągnięte takie oczko. Następnie mamy jedno lewe i jedno prawe. I zrobię z Wami jeszcze jeden raport. Prawe, lewe, narzut, oczko przenosimy, nie przerabiamy, a więc jedno oczko zdjęte z narzutem. Jedno lewe i jedno prawe. I tak powtarzacie taką liczbę raportów, jaką potrzebujecie dla waszego projektu. Po ostatnim raporcie robicie oczko brzegowe na lewo. Odwracacie robótkę. Jesteście teraz w drugim rzędzie i jako pierwsze schodzi Wam z drutu lewe oczko. Następnie prawe. I po tym prawym oczku mamy to zdjęte oczko z narzutem. I tutaj robimy znowu narzut i to oczko z tym jednym narzutem przenosimy bez przerabiania z lewego na prawy drut. Gotowe. Jedno oczko prawe i jedno lewe. Powtarzamy drugi raport. Lewe, prawe. Narzut. Oczko, które przenieśliśmy z narzutem, teraz przenosimy je również z tym narzutem i mamy już dwa narzuty i jedno oczko. Jedno prawe, jedno lewe. I jeszcze jeden raport zrobimy. Lewe, prawe, Narzut i to oczko przeniesione w pierwszym rzędzie z narzutem przenosimy bez przerabiania. A więc mamy jedno oczko nieprzerobione plus dwa narzuty w tej chwili. Jedno prawe i jedno lewe. I w ten sposób przerabiacie do końca i po ostatnim waszym raporcie, który zrobicie, robicie jedno oczko na lewo, to jest oczko brzegowe. Jesteśmy w trzecim rzędzie. Robimy po oczku brzegowym jedno na prawo, drugie na lewo. Następnie mamy, zobaczcie, ten, to oczko przeniesione z lewego na prawy drut już z dwoma narzutami. To jest to oczko tutaj, które przenosiliśmy i ono już ma dwa narzuty. A więc robimy jeszcze jeden do tego, trzeci narzut i te trzy przenosimy bez przerabiania. A więc mamy jedno oczko przeniesione z trzema na-, narzutami. Jedno oczko lewe i jedno oczko prawe. I powtarzamy raport. Jedno prawe, drugie lewe. Robimy narzut i znowu przenosimy to oczko z tymi dwoma narzutami i teraz to już ma trzy narzuty. A więc w sumie mamy, zobaczcie teraz, cztery oczka. Jedno lewe i jedno prawe. Kolejny raport, prawe, lewe, narzut i te trzy oczka, to znaczy jedno oczko i dwa narzuty przenosimy i teraz już są cztery oczka. Lewe i prawe. I tak powtarzacie do końca waszego rzędu. Jesteśmy w czwartym, w ostatnim rzędzie po oczku brzegowym. U mnie jest ten ścieg francuski, tego nie musicie robić. Po oczku brzegowym mamy jedno oczko lewe i jedno oczko prawe. I teraz na lewym drucie mamy to jedno oczko zdjęte, przeniesione z tymi trzema narzutami. Bierzemy nić przed robótkę i przerabiamy te trzy oczka razem na lewo. Poprawcie tutaj troszeczkę sobie, żeby powstała Wam taka tutaj wyciągnięta ta nić i tutaj te oczka y, narzucone, żeby tak ładnie spływały na boki. Jedno oczko prawe i oczko lewe. Powtarzamy kolejny raport. Jedno lewe, jedno na prawo. Nić przed robótkę. Te cztery oczka robimy razem na lewo. Poprawiamy tu trochę, przeciągamy, gotowe. Jedno oczko prawe i jedno lewe. I jeszcze jeden raport. Jedno lewe, jedno na prawo.
Nić przed robótkę i przeciągamy włóczkę i robimy z tych czterech oczek, to znaczy z tego jednego zdjętego i z tych trzech narzutów, robimy jedno oczko. Jedno prawe, lewe, gotowe. Kolejny raport, lewe, prawe i znowu nić przed robótkę, te cztery przerabiamy razem, prawe, lewe. Jeszcze jeden raport mi został, to już zrobię z Wami razem i wtedy, czekajcie, żebym tu te cztery razem na lewo. Gotowe. I jedno mamy prawe i lewe. I to już był mój ostatni raport i po waszym ostatnim raporcie, jak już zakończycie, to robicie jedno oczko, to jest oczko brzegowe na lewo. To był ten y, pierwszy sposób, znaczy sposób pierwszy y, na dwóch, na dwóch drutach. Jak to zrobić? Widzicie, tak ładnie wygląda ten, ten wzór. On jest naprawdę bardzo ładny. Mi osobiście się bardzo podoba. Przejdźmy teraz na pięć drutów. Nie tylko na pięć drutów, bo tak jak powiedziałam, możecie również robić na drutach z żyłką. W sumie ten wzór jest identycznie robiony, jak do tej pory robiliśmy na dwóch drutach. To znaczy, pierwsze oczko jest oczkiem prawym, drugie oczko jest oczkiem lewym. Tu to oczko zdejmujemy z lewego drutu na prawy z narzutem. Widzicie? Tu się nic w sumie nie zmienia. Lewe i prawe. I kolejny raport. Prawe, lewe, narzut, jedno zdejmujemy. Lewe i prawe. Kolejny drut, robimy wszystko to samo. Prawe i lewe. Po tym lewym oczku robicie jeden narzut i to oczko przenosicie bez przerabiania. Jedno na lewo i jedno na prawo. Raport zakończony. Jedno prawe, jedno lewe. Narzut i przenosicie. Lewe i prawe. I tak robicie każdy jeden drut. Wszystkie druty robicie w ten sam sposób. Albo jeżeli robicie na drutach z żyłką, bo chcecie na przykład czapkę mieć z tym wzorem, to robicie do miejsca, gdzie rozpoczynaliście waszą robótkę, gdzie założyliście sobie marker. Jesteśmy teraz w drugim okrążeniu i rozpoczynamy jedno prawe, jedno lewe. I zobaczcie, tutaj mamy te dwa oczka, to znaczy jedno oczko, które przenosiliśmy i drugi to był narzut. I teraz robimy narzut i przenosimy to oczko z tym narzutem, a więc mamy już trzy oczka w sumie.
Jedno lewe i jedno prawe. I jeszcze raz prawe, lewe, narzut, oczko z narzutem przenosimy. Robimy jedno lewe i jedno na prawo. Dalej jedno oczko prawe, jedno lewe. Jeden narzut i oczko z narzutem przenosimy. Jedno lewe i jedno prawe. I jeszcze jeden raport zrobię z Wami. Prawe, lewe, narzut. Te dwa przenosimy. Robimy jedno lewe i jedno prawe. I tak powtarzacie każdy wasz drut. Jesteśmy w trzecim okrążeniu. Jedno oczko przerabiamy na prawo, kolejne na lewo. I zobaczcie, teraz już mamy znowu dwa narzuty, a więc robimy trzeci. Jeden narzut i te trzy oczka, to znaczy dwa narzuty i jedno oczko, przenosimy bez przerabiania. Następnie mamy jedno oczko, które przerabiamy na lewo, jedno na prawo i powtarzamy kolejny raport. Jedno oczko prawe, jedno na lewo, jeden narzut i te trzy przenosimy bez przerabiania. Jedno lewe i jedno prawe. I jeszcze jeden drut z Wami zrobię. Prawe, lewe, jeden narzut i te przenosimy. Lewe, prawe, prawe, lewe, narzut i te przenosimy i jedno lewe i jedno prawe. I w ten sposób robicie każdy jeden wasz drut, czy w okrążeniach, aż do markiera. No i jesteśmy w naszym ostatnim okrążeniu, czwartym. Oczko prawe, oczko lewe. I teraz mamy to oczko, które zdjęliśmy bez przerabiania z tymi trzema narzutami. Wsuwamy drut pod tylnie ścianki tych trzech oczek, yy, czterech oczek, przepraszam, bo to jest yy, trzy narzuty plus to jedno oczko. Pod cztery oczka przeciągamy włóczkę i teraz sobie to tylko tutaj troszeczkę poprawcie, żeby ta przeciągnięta nić była tutaj ładnie widoczna. Jedno oczko lewe i jedno oczko prawe. Jeszcze jeden raport robimy. Prawe oczko, lewe, oczko zdjęte z trzema narzutami, to znaczy cztery oczka. Wsuwamy drut pod tylnie ich ścianki, przeciągamy włóczkę, gotowe. I teraz tylko poprawiamy trochę. Jedno oczko lewe i jedno na prawo.
Kolejny raport. Jedno na prawo, jedno na lewo. Drut prawy pod tylnie ścianki tych kolejnych czterech oczek, to znaczy tego ściągniętego, przeniesionego oczka bez przerabiania i tych trzech narzutów. Przeciągamy włóczkę i robimy z tych czterech jedno. Jedno na prawo, na lewo, przepraszam, jedno na prawo i jeszcze jeden raport, prawe, lewe, te cztery razem na prawo, poprawiamy trochę, jedno lewe i jedno prawe. I w ten sposób robicie do końca, do momentu, kiedy dojdziecie, jeżeli robicie na, z żyłką, do waszego markiera, albo jeżeli dojdziecie znowu do tego momentu, gdzie rozpoczynaliście raport. To wszystko, moi drodzy. Jak widzicie, ten wzór jest w sumie bardzo prosty. Ten szkic możecie sobie przerysować, ten szkic jest na, y, zrobiłam go na te, na ten y, rzędy tutaj. I cóż, już dzisiaj życzę Wam miłego weekendu. Spotkamy się znowu w poniedziałek. Dziękuję za, że odwiedziliście znowu mój kanał. Zostańcie zdrowi, na razie, cześć.